Siemano.
Elo.
Yo.
Organizujemy dla ciebie majówkę. Kiedy?
A jak ci się wydaje? W maju.
Od pierwszego do czwartego.
A ile kosztuje taka przyjemność?
Wyjazd jest dofinansowany
przez Wydział Zarządzania Centrum Europejskie!
Anglistykę, romanistykę.
Dlatego dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych.
kosztuje tylko
A oprócz standardowego zakwaterowania,
dojazdu, wyżywienia i ubezpieczenia czeka na ciebie
mnóstwo giftów, imprez, no i oczywiście wspaniała atmosfera. Gwarantowana pogoda i moc pozytywnych ludzi.
Ten, kto był na wyjeździe studenckim swojego wydziału,
ten wie,
że są one
niesamowitym przeżyciem,
zapamiętywanym na bardzo, bardzo długo.
Teraz łączymy siły, głośniejszego, intensywniejszego.
by zrobić coś mocniejszego,
Skoro tak zachwalacie, to
może powiedz, jak się zapisać?
Aha, racja.
Na pewno dostałeś zaproszenie A jeżeli jakimś cudem to się nie stało, tutaj pod spodem czeka na ciebie świeżutki link.
na Facebooku. Gotowy do otworzenia.